Cześć, witam w kolejnym odcinku serii TorGiren DevOpsuje. Dzisiaj sprawdzimy sobie, jaki mam szybki internet. Zapraszam. Ok, więc zacznijmy sobie od prostego speed testa. speedtest kropka net. Sprawdzimy, jaki mam szybki internet. Ok, sto osiemdziesiąt megabitów do dwustu, no nie jest źle. Tu jest też po Wi-Fi się łączymy, więc dochodzi jeszcze temat Wi-Fi. Nie jest źle. Liczymy no, dwieście megabitów. Upload trzysta. No, ten download coś jest taki gorszy. Teoretycznie jest to tysiąc na trzysta, ale Wi-Fi może coś zje, przy czym ten da-, da-, download jest ciut niższy niż bym chciał, żeby było. Ale dobra. Pójdźmy sobie jeszcze test, y, speed testa od Netflixa. dwieście trzydzieści, dwieście dziesięć, czyli podobnie jak speed test. Bardzo dobrze. Pójdźmy sobie speed testa od, y, Cloudflare'a, który nam powie, że w tym miejscu mam dwieście trzydzieści na... On tutaj chyba potrzebuje chwilki, żeby sobie sprawdzić. Running. No to chyba w dwóch partiach robi. dwieście trzydzieści. Ale widzimy, że, że tu jest dwieście trzydzieści i upload też tutaj ok, spadł troszkę. No dobra. Ale mamy, że dwieście trzydzieści, więc niby fajnie. Te wszystkie speed testy znane, czyli Ookla, fast kropka com od Netflixa i czy tam inny Cloudflare dwieście trzydzieści. Co się stanie, jeśli włączymy speed test, który jest mniej znany, na przykład speed test I T? Spróbujmy sobie puścić speed test I T. trzy megabity. A to dziwne. I czemu nagrywam ten odcinek? Ponieważ coś mi się tutaj właśnie bardzo nie podoba, że speed testy pokazują dwieście megabitów, a nawet przeszło, a taki mniej znany speed test I T, bo taki mi się udało znaleźć, pokazuje dwa megabity. <clears throat> Czemu jest to dzi-, dziwne? Spójrzmy sobie na przykład na taką sytuację. Mam cztery maszynki. Tu jest jedna w Linode, która ma taki I P. I teraz odpalmy sobie, sobie tutaj iPerfa. I tutaj mam maszynkę w Hetznerze, więc sprawdźmy sobie, jaka jest przy-, przepustowość łącza między Hetznerem a Linodem.
Tutaj widzimy, że jest osiemset, pięćset. Bywało lepiej, ale to wciąż nie jest źle. Jak chodzi o wysyłkę, o pobieranie, też mamy czterysta, pięćset, u, spadło do dwustu. A to dziwne, wcześniej było dużo ładniej, ale to nic. Tutaj mam moją maszynkę w domu, gdzie jak puszczę iperfa do Linode'a, to, do, to mam wysyłkę dwadzieścia pięć megabitów, bo tam mam internet trzysta na trzydzieści, więc to jest oczekiwana wartość. Wysyłka, fu, ściąganie dwieście dwadzieścia osiem, bo tam jest trzysta, więc załóżmy, że to jest wartość, która jest oczekiwana. Oj, spada. Bardzo dziwne, że spadło. Może Linode mnie tam gdzieś przyblokował. A teraz jeśli puszczę iperfa stąd, gdzie jestem, to wysyłka jest trzysta megabitów, czyli tyle za ile tu jest płacone, co jest bardzo ładną wartością, czyli lepiej niż te speed testy pokazywały. A jeśli dam po, pobieranie, mamy siedem, cztery, trzy megabity. Czyli speed testy do znanych speed test stronek po, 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 pokazują przeszło dwieście, speed test do mało znanej stronki pokazuje mniej, speed test do iperf do niespeed testowej strony też, po, też pokazuje wolno. Możemy sobie jeszcze spróbować zrobić iperfa do Hetznera, bo gdyby ktoś uznał, że to jest wina Linode'a. Xhost kropka p l z domku dwadzieścia pięć megabitów wysyłki, czyli dobrze. I tu, i tu jest U P C, czy tam Play, tylko że tu jest w domku, a tu jest w miejscu, gdzie jestem. Wysyłka, znaczy pół, pobieranie trzysta, czyli widzimy, że pełna moc. A stąd, jak sobie puścimy iperfa do w w w kropka exhost kropka p l, wysyłka dwieście sześćdziesiąt, czyli no, dochodzimy do tych trzystu megabitów na sekundę. Natomiast ściąganie z Hetznera cztery mega, pięć mega. Speed testy szły, a to jeszcze pójdźmy sobie speed testa, takiego z konsoli może. A speed test mówi sto megabitów i wysyłka trzysta. Więc jest to dość duża różnica między cztery a sto, czy tam dwieście. Możemy sobie jeszcze sprawdzić inny test, na przykład pobrać plik z, z GitHuba.
Pobierzmy sobie taki pliczek z GitHuba, który idzie z prędkością siedemset kilobajtów na sekundę. Podczas gdybym go puścił z innej lo-, lokalizacji, gdzie jest Play, będzie ściągany z trzydzieści megabitów, czyli te moje trzysta, tfu, trzydzieści megabajtów spadło do piętnastu. Tutaj idzie bardzo wolno. Mo-, możemy z-, zrobić to samo z czymś innym, czyli minus o dev null, jakiś O V H, który się ściąga jeden megabajt na sekundę, spada do, do sześciuset, a w innej lokalizacji dwadzieścia me-, megabajtów dziewiętnaście. Co jest tam po, po, po chwili zamcięte, nie, do, do trzynastu megabajtów, czyli ten serwer potrafi tyle wyciągnąć, a tu jest blokowane. Weźmy sobie jakiś inny plik, na przykład, yy, chwileczkę, gdzieś miałem, o, jest pliczek ze stronki, yy, Cachefly kropka net. Nie znam, ale brzmi jak stronka, która jest od speed testowania. I tu widzimy, że poszła pełna moc. I to samo w drugiej lo-, lokalizacji. Więc jestem otwarty na komentarze, co może być przyczyną, ponieważ mam wrażenie, że połączenia do stron speed testowych mają pełną moc, do stron, które nie są speed testami, jak właśnie mój iperf, czy O V H, czy GitHub, prędkość jest cięta do paru megabitów i nie wiem, z czego to może wynikać. Nie chcę wierzyć, że to jest nieuczciwa praktyka dostawcy internetu, który tnie łącza inne niż speed test. O, jeszcze możemy sprawdzić taką stronkę. Jakaś losowa. Leon. pięć megabajtów. Lepiej niż było wcześniej, chociaż spada do czterech i pół. A sprawdźmy to samo na drugiej lokalizacji. dziesięć. Ok, czyli tutaj ta stronka może nie jest naj, najlepszym wyznacznikiem, bo nie jest dobra, ale no pięć innych pokazało, że, że, że jest inaczej. O, jest jeszcze jedno. Ping Online Net. To jest też jakaś strona chyba do, do speed testowania. Spróbujmy. Widzimy, że leci trzydzieści megabajtów na sekundę, czyli łącze jest w stanie tyle przyjąć. No ode mnie z domu też idzie taka moc. Czemu? Bo Ping Online Net, jak sobie wejdziemy na tą stronę, To, dobra. To jest speed test od Scalewaya, czyli znów strona, która jest używana do speed testowania, jest puszczona na pełną moc. Więc jeszcze raz, jeśli ktoś ma jakikolwiek pomysł, co może być przy-, przyczyną inną niż zgłoszenie do U O K I K u, to jestem otwarty na, na komentarze. Także dzięki, cześć.